W momencie, gdy chcesz wprowadzić zmiany w firmie, to nie możesz tego robić samemu. Jeżeli twój zespół liczy dziesięć, piętnaście, trzydzieści, pięćdziesiąt osób, nie dasz rady wprowadzić zmiany samemu. Potrzebujesz tak zwanej koalicji liderów. Oprócz ciebie powinno być kilka osób, które wierzą w zmianę, które chcą jej dokonać i które będą razem z tobą działać na całą organizację. To jest mega istotne, dlatego my na przykład prowadząc nasze warsztaty D N A przywódcy, gdzie pracujemy z właścicielami, gdzie pracujemy z kierownikami, zawsze nalegamy na to, żeby i właściciel, i jego kierownicy przyszli do nas na takie warsztaty rozwojowe, bo wtedy wszyscy razem wracają do firmy i wszyscy razem naciskają na całą organizację po to, żeby wprowadzać zmiany. Jeżeli jest taka silna koalicja liderów, którzy mają dobrą reputację, którym ludzie wierzą i ufają, którzy przychodząc do ludzi nie muszą się zmagać z tym, że oni machają głową i mówią, a dobra, znowu pogada, pogada i nic z tego nie wyniknie. Taka silna koalicja liderów będzie w stanie wprowadzić nawet najtrudniejsze zmiany w organizacji. Natomiast w wielu firmach, w których byłem, nie ma takiej silnej koalicji liderów. Często szef jest sam z tym wszystkim. No i to jest bardzo poważny błąd i jedna z głównych przyczyn, dlaczego zmiany się nie udają. Dlatego w momencie, kiedy będziesz chciał wdrożyć jakąś kluczową, drastyczną zmianę, ale nawet jakąś mniejszą, zbuduj silną koalicję liderów, czyli ludzi, którzy będą mówić z tobą jednym głosem i krok po kroku będą wdrażać zmiany, które, które chcecie wdrożyć.